Minęła ósma piętnaście, teraz w Polskim Radiu Rzeszów czas na rozmowę z gościem dnia, a rozmowę przeprowadzi Jerzy Pasierb.
Gość Kalejdoskopu.
A naszym gościem jest dzisiaj pułkownik doktor Wiesław Lewicki. W czasie służby uczestnik między innymi misji pokojowych, dziś naukowiec na Wydziale Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, witam radiosłuchaczy.
To wróćmy na początek do sprawy drona, która wzbudziła sporo emocji, jeżeli chodzi o czas ostatnich czterdziestu ośmiu godzin. Spadł i wybuch w Osinach. Ministerstwo Obrony Narodowej mówi, to rosyjski dron przyleciał z nad Białorusi, to rodzaj wabika, który ma uruchomić niejako procedury, żeby je przetestować w cudzysłowie dla Rosji. To w takim razie, czy traktować to wydarzenie w kategoriach utraty kontroli przez Rosjan, w domyśle oczywiście nad dronem, celowej prowokacji, czy właśnie testu dla naszej obrony przeciwlotniczej, a może to po trosze każdego z tych elementów trzeba się doszukiwać w tym zdarzeniu.
No nie chciałbym już słuchaczy kolejny raz zamęczać informacjami, które są dostępne w zasadzie na wszystkich kanałach i na wszystkich mediach, więc może skomentujmy to w inny sposób. No, incydenty graniczne zawsze były i będą. To jest wzajemne testowanie gotowości, wzajemne testowanie sygnałów. Bardzo często naruszają to samoloty wojskowe i celem tego jest sprawdzić, ile czasu potrzebuje druga strona na to, żeby uruchomić dyżurną parę, na jakich częstotliwościach pracują radary, jakie mają procedury. Oczywiście trwa cały czas nasłuch komunikacji między stacją naziemną a pilotami, potem jest to analizowane i, i, i są to po prostu typowe działania wywiadowcze. E, czy tutaj tak było? E, trudno mi powiedzieć. No, jest spory szum medialny, z którego wynikają niekiedy sprzeczne informacje, bo prokuratura bardzo mocno e, odcina się od jakichkolwiek stanowczych posunięć. Minister bardzo jawnie z kolei wskazuje. Natomiast e, jedyne, co mnie niepokoi, to to, że polskie media bardzo pomagają stronie rosyjskiej w uzyskiwaniu wiadomości. Jest tak, każdy, tak, każdy kraj prowadzi działalność, która się nazywa białym wywiadem, czyli analiza dostępnych źródeł informacji i jeśli zdjęcia z tego miejsca pojawiają się już na rosyjskich portalach i są poddawane analizie, że dysza wylotowa jest nie w tym charakterze, bo została niedawno zmieniona, aby dezorganizować ukraińską obronę przeciwlotniczą i obronę dźwiękową.
Czyli ukazuje się trochę informacji, które...
Dokładnie znają miejsce, w którym został znaleziony, dokładna lokalizacja. Żadnych informacji na temat naszej aktywności.
Za bardzo chyba jednak pomagamy białemu wywiadowi z, z krajów nam niesprzyjających i sami niestety na talerzu podajemy im bardzo dużo informacji, na które musieliby bardzo mocno popracować, bo gdyby ten incydent został całkowicie pominięty, no to i oni by oczywiście snuliby domysły, być może by nawet mieli dane, ale na pewno nie, nie na taką skalę, jak to mają teraz.
Jeżeli mówimy o tym zdarzeniu, to abstrahując od tych zagadnień białego wywiadu oczywiście, no pojawia się pytanie jednak o skuteczność ochrony naszej przestrzeni powietrznej, tak to ujmijmy. No i tutaj przed wejściem do studia rozmawialiśmy o warstwowości jakby ochrony przestrzeni powietrznej oraz o tym, że na przykład w przypadku misji pokojowych sprawdzały się aerostaty do takich obiektów, które nisko umiejscowione. One dotyczyły wtedy lądu, nie, ale można je zastosować również do nisko lecących obiektów przestrzeni powietrznej.
Tak króciutko radiosłuchaczom przybliżę informację, że skuteczny system przeciwlotniczy czy wykrywania obiektów latających składa się tak naprawdę z pięciu podstawowych elementów. Najniższy, najsłabszy to jest mobilne radary, których używają wojska operacyjne przeciwlotnicze na poziomie pułków przeciwlotniczych czy, czy brygad przeciwlotniczych. To są mobilne radary o niewielkim zasięgu, ale wystarczającym na potrzeby broni, którą te jednostki dysponują. Kolejnym elementem są stacjonarne systemy radarowe umieszczone na dominujących tam wzgórzach, aby jak największy był zasięg, bo musimy sobie zdawać sprawę, że radar zadziała tylko wtedy, jeśli złapie echo odbite, a krzywizna ziemi, góry, lasy, budynki, wszystko to sprawia, że tego odbicia nie ma. Jeśli e, bardzo nisko porusza się obiekt, bardzo późno jesteśmy go w stanie wykryć lub w ogóle.
Właśnie ze względu na krzywiznę ziemi, która go trochę kryje.
Na krzywiznę ziemi, no i na zasadę działania radaru, czyli odbita, odbite echo. Więc kolejnym uzupełnieniem są latające radary, czyli samoloty, które z wysokości tam kilku tysięcy metrów są w stanie bardzo głęboko zajrzeć i zaglądnąć w stronę przeciwnika i tam już nie ukryje się przed nimi żaden nisko lecący obiekt, bo radar go po prostu z góry czepia. I teraz mamy taki, taką przestrzeń, taką lukę między stacjonarnymi radarami a latającymi, ponieważ latający nie będzie latał całodobowo i dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest samolot i załoga. Załoga musi też odpocząć, samolot musi być prze-, przeglądnięty, musi być zatankowany, więc samolot y, y, wznosi się w powietrze, jeśli jest taka potrzeba i zagrożenie. Między samolotem a stacjonarnym właśnie jest ta przestrzeń, którą świetnie wypełniłyby aerostaty, czy to będą sterowce, czy to będą balony, które świetnie sprawdzały się w operacjach pokojowych całodobowo, jeden lub dwóch operatorów na ziemi. Aerostat zasilany z ziemi, więc całodobowo w powietrzu, bez potrzeby dotankowania.
Głowica optoelektroniczna, głowica wykrywająca ciepło, oczywiście radar są w stanie całodobowo monitorować całkiem spory, spory obszar. No i piątym elementem jest rozpoznanie satelitarne, w które my bardzo mocno już teraz wkraczamy i jest to też powód do dumy, że dołączamy do, do, do elity, która dysponuje takimi, takimi środkami. Może na razie raczkujemy, ale plany są naprawdę niezłe i mamy całkiem spory potencjał. Polska firma radarowa jest teraz uważana za jedną z najlepszych na, na świecie, więc potencjał mamy. Problem będzie tylko taki, jak teraz połączyć tych pięć elementów w jeden wspólnie działający system. No i tu jest właśnie, żeby osiągnąć efekt synergii, czyli maksymalnego wykorzystania naszych potencjałów, potrzebne, potrzebne jest zbudowanie systemu, który by zbierał, analizował, przetwarzał i niejako dawał na biurko decydentowi gotowe informacje, pytając tylko decyduj.
Ale o tym systemie mówić nie będziemy, bo o nim nie wiemy wiele i bardzo dobrze, tak jak pan powiedział, nie trzeba ułatwiać życia naszym przeciwnikom. Wracając od drona do Ukrainy, poprzedniej nocy Rosjanie zaatakowali Ukrainę ponad sześciuset dronami i rakietami. No i cóż, tu można powiedzieć pewnie, że mimo rozmów z Donaldem Trumpem, mimo prób jakichś ustaleń na linii U S A, Europa, Ukraina, co do zawieszenia broni, Rosja dalej swoje robi, gra na zwłokę pewnie i próbuje wymanewrować Trumpa i Europę.
No właśnie, kiedyś mówiłem tu w studiu o tym, że pan prezydent Trump jest taki nieprzewidywalny i w tej chwili to kolejny raz się potwierdza. Mocarstwo światowe, jakim są Stany Zjednoczone, które znacznie przewyższają potencjałem, możliwością armii Rosję, wygląda na to, że ugina się i kłania się przed rosyjskim przywódcą, zabiegając niejako o jego względy, a ten z kolei cały czas pokazuje swoje, swoje drugie oblicze, czyli po, po, zawsze po rozmowie z prezydentem następuje wzmożony atak na, na Ukrainę. Ażby się chciało prosić prezydenta e, Trumpa, by nie rozmawiał z Putinem, to przeżyje więcej e, niewinnych ukraińskich e, obywateli, bo pokażę, zresztą po ostatnim, po ostatniej rozmowie nawet miały miejsce ataki na e, fabryki, które mają kapitał zagraniczny, między innymi też amerykańskie, azerskie.
W Mukaczewie na Zaporożu, które nie było tak definitywnie atakowane jak wcześniejsze, jak wcześniej, bliższe Kijowowi rejony.
Tak, i to też, też jest taki, znaczy ja to odbieram jako taki jawny, jawny sygnał dla, e, dla prezydenta Trumpa, że to ja tutaj jestem tym rozgrywającym i albo się dostosujesz, albo nie. Zresztą jeśli czytam te trzy żądania, jakie wystawiły, wystawił właśnie prezydent Putin, pierwsze zajęcie całego Donbasu. No, jeśli by faktycznie Ukraina na to przystała, w co nie wierzę, to oddaje kilkadziesiąt kilometrów bardzo silnie rozbudowanych fortyfikacji, które stanowią bramę wejścia do Kijowa. Jeśli do, te od, od, przepraszam, Putin dostanie to na talerzu, otwartą ma drogę do, do Kijowa. Kto wierzy w słowa Putina, że tego nie wykona?
Dro- Droga do wasalizacji Ukrainy, oprócz tego, o czym pan powiedział, to też żądanie rezygnacji z przystąpienia do NATO, zachowania neutralności, nie wpuszczania zachodnich żołnierzy na teren kraju, czyli na teren Ukrainy.
I tu jest ciekawe, bo ja przy, tylko powiem słuchaczom, bo generalnie panuje opinia, nie chcemy Ukrainy w NATO, taka nieformalna, szeptana i tak dalej. E, tak naprawdę NATO się nie osłabi, tak naprawdę NATO by się bardzo wzmocniło, bo w tej chwili w Europie nie ma mocniejszej armii e, niż ukraińska, nie ma armii bardziej doświadczonej niż, niż ukraińska. To za to doświadczenie zapłaciło życie tysiące ukraińskich żołnierzy, ale Ukraina dzięki pomocy Zachodowi potrafiła bardzo mocno swoją gospodarkę przebudować na tryby wojenne, bardzo mocno zreorganizować armię i nawet już z korupcją jest już znacznie inaczej niż na początku miało to miejsce. Oczywiście zdarzają się przypadki, ale już nie tak jaskrawe i nie tak częste. Wygląda na to, że w Europie w tej chwili nie ma lepszej, lepiej wyszkolonej, lepiej doświadczonej armii niż, niż ukraińska, co byłoby wzmocnieniem NATO, a nie osłabieniem. Poza tym druga rzecz, nie chcą wojsk natowskich. Oczywiście, że nie chcą, bo znowu wracam do pierwszego pytania. Jeśli odda, oddamy Donbas, a tam będą wojska natowskie, to droga do Kijowa będzie zamknięta. Jeśli będą tam gdzieś z Afryki, czy z Ameryki Południowej, czy gdzieś z daleka, Putin na pewno znajdzie sposób na to, żeby, żeby się ich głosem absolutnie nie przejmować i robić, i, i robić swoje. No, no takie, taka logiczna układanka by z tego, z tego wynikała. Dlatego nie sądzę, aby strona ukraińska tak optymistycznie i jawnie wyraziła zgodę na, na te trzy, na te trzy żądania. Myślę, że te negocjacje będą się przeciągać i niestety wojna też będzie się przeciągać.
No, zgoda na takie żądania, pomijając już zdanie społeczeństwa ukraińskiego, to byłoby też takie trochę, jak niektórzy mówią, polityczne samobójstwo dla, pre, dla prezydenta Ukrainy.
Myślę, że dla każdego polityka, który by się pod tym podpisał, a ktoś tam podpis musi złożyć i przez parlament też musiałoby to przejść, a z tego co wiemy, konstytucja nie przewiduje takiej możliwości jak dobrowolne oddanie terytoriów, czy siłowe przekazanie, czy odebranie sobie terytoriów państwa.
I tym wnioskiem kończymy na dziś, bo sytuacja jest niezwykle dynamiczna, ona zmienia się właściwie z godziny na godzinę. Zobaczymy, co przyniosą nam te najbliższe godziny, najbliższe dni i tygodnie. Dziękuję już za rozmowę. Naszym gościem był pułkownik doktor Wiesław Lewicki z Wydziału Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej, wcześniej między innymi w czasach służby uczestnik misji pokojowych. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo. Żegnam radiosłuchaczy.
A ta rozmowa po dziewiątej do odsłuchania na naszej stronie internetowej w w w kropka radio kropka rzeszow kropka p l.